Dzień dobry, witajcie. Mówiłem już w jednym z moich filmów, że prawidłowe stężenie testosteronu we krwi powinno wynosić od trzystu pięćdziesięciu nanogramów na decylitr do około tysiąca nanogramów na decylitr. Oczywiście normy laboratoryjne w przypadku tego hormonu mogą się różnić, a jest to związane z różnymi metodami oznaczeń, między innymi metodami ELISA czy metodami E C L I A, czyli elektrochemiluminescencji. Natomiast trzeba pamiętać, że zdrowy mężczyzna powinien mieć wartości powyżej trzystu pięćdziesięciu nanogramów na decylitr. Mimo że na wyniku badania często normy zaczynają się już od dwustu pięćdziesięciu nanogramów na decylitr. Oczywiście te wartości między dwieście pięćdziesiąt a trzysta pięćdziesiąt nanogramów na decylitr, one są wystarczające do wykształcenia drugo-, trzecio-, czwartorzędowych cech płciowych męskich, ale, ale mogą nie wystarczać na przykład do, no, no, chociażby do dobrego samopoczucia, czy do posiadania właściwego libido, a więc y, mogą występować pewne objawy sugerujące niedobór testosteronu. I w tym przypadku trzeba rozważyć, oczywiście robi to lekarz, suplementację bądź nie. Natomiast proszę pamiętać, że jest wiele różnych suplementów, które mają zwiększać stężenie testosteronu we krwi. Ale większość z tych suplementów niestety nie działa. Są badania, które oceniały zawartość różnych składników w tych suplementach i okazuje się, że mimo że producenci często deklarują, iż ich suplement będzie poprawiał najczęściej libido, podnosił potencję albo na przykład wpływał na e, większą energię czy poprawiał samopoczucie, to niestety nie znajduje to uzasadnienia w badaniach nad składnikami zawartymi w tych suplementach. Tylko około dwadzieścia, ponad dwadzieścia, między dwadzieścia a trzydzieści procent suplementów faktycznie zawierało takie składniki, które w badaniach wykazały pewne działanie korzystne, jeśli dotyczy to podwyższania stężenia testosteronu. Natomiast część z tych suplementów, około dziesięć procent, zawierała takie składniki, które wręcz obniżały stężenie testosteronu. Znaczna część z tych suplementów zawierała witaminy czy składniki mineralne, często w dużych dawkach, powyżej dziennego zapotrzebowania czy poniżej wartości, tak zwanych wartości referencyjnych. Moi drodzy, pamiętajcie, że jeżeli chodzi o witaminy i składniki mineralne, które rzekomo mają podwyższać stężenie testosteronu we krwi, takie jak mówi się, że to jest magnez, cynk, witamina D trzy czy selen, to tutaj niektóre badania faktycznie wskazują, że to działa, niektóre wskazują, że nie działa, inne wskazują, że no, otrzymują sprzeczne więc wyniki. Z czego to, z czego to wynika?
Moi drodzy, wynika to z tego, że jeżeli ktoś nie ma niedoborów witamin czy składników mineralnych, to suplementacja nimi nie będzie powodowała żadnych korzyści dodanych. Natomiast jeżeli ktoś faktycznie ma niedobory witaminowo-mineralne, to suplementacja nimi może powodować, przynosić korzyści. Jest to związane z prawem minimum Liebiga i prawem tolerancji Shelforda, o czym już wcześniej mówiłem. Jeżeli niedobór jakiegoś składnika niezbędnego do syntezy testosteronu, czy to będzie cynk, czy to będzie witamina z grupy B, wystąpi, to oczywiście przyjmowanie, uzupełnienie tego składnika może przynieść korzyści. Jest to związane z prawem minimum Liebiga, gdzie nasze zdrowie, czyli w tym przypadku wytwarzanie testosteronu, będzie ograniczone przez ten składnik, który występuje w niedoborze, na przykład w niedoborze cynku. Ale moi drodzy, jeżeli tych niedoborów nie ma, to suplementacja nie przyniesie dalszych korzyści. Rzecz jasna, możecie, możecie znaleźć pełno prac, w których się mówi, że niski poziom witaminy D trzy koreluje z niskim stężeniem testosteronu. Ale bardzo dużo osób ma niedobór dwadzieścia pięć hydroksy witaminy D trzy, tak, bo taką się oznacza we krwi. Więc jeżeli jednocześnie występuje niedobór testosteronu, to może być zwykła korelacja, bo nie wiadomo, czy po prostu witamina D trzy występuje w niedoborze jednocześnie u osób z niedoborem testosteronu, czy po prostu ma jakiś wpływ na faktycznie ujawnienie się czy wystąpienie tego niedoboru. Natomiast kolejną sprawą jest taka, taka istotna kwestia, że jeżeli ktoś ma uszkodzenie komórek Sertoliego, Leydiga, uszkodzenie jąder generalnie, czy w ogóle nie ma jąder, no to rzecz jasna, przyjmowanie jakichkolwiek suplementów mu nie pomoże. Jeżeli ktoś ma chorobę przysadki, podwzgórza, czyli zaburzoną oś podwzgórze, przysadka jądra, czyli przede wszystkim nie są wytwarzane lub w niedostatecznej ilości są wytwarzane gonadoliberyny, hormon luteotropowy, tak, czyli hormon pobudzający komórki śródmiąższowe, natomiast i uszkodzenie jąder, czyli komórki też Leydiga występują, tutaj nieprawidłowa funkcja tych komórek, no to w przypadku takich zmian anatomiczno-fizjologicznych, tak, czyli w zasadzie w przypadku istnienia patologii, anatomo, pewnej anatomopatologii czy patofizjologii, przyjmowanie jakichkolwiek suplementów również nie pomoże. I o tym też musicie pamiętać. Takim czynnikiem ograniczającym skuteczność działania suplementów może być rzecz jasna wiek. Moi drodzy, to teraz do rzeczy. Które suplementy w badaniach klinicznych faktycznie albo w jakichś badaniach innych, badaniach in vitro również, wykazały pewną korzyść, jeżeli chodzi o podnoszenie stężenia testosteronu we krwi? Przede wszystkim są to niektóre suplementy czy zioła może, może powiedzmy tak, nie suplementy, zioła. Zioła takie jak na przykład bertram lekarski, świerzbiec właściwy, bulbine krzewiasta. To są zioła, które faktycznie wykazywały pewne korzyści. Tongkat ali, eurycoma longifolia, czy nawet shilajit, czyli tak zwane mumio. Moi drodzy, faktycznie w przy-, tych przypadkach wykazywano w niektórych badaniach wzrost stężenia testosteronu we krwi, ale większość z tych badań była niskiej lub bardzo niskiej jakości lub, yy, lub nie oceniano, jak długo ten wyrzut testosteronu występował. W związku z tym możemy wskazać pewną grupę ziół o pewnym potencjalnym działaniu, natomiast, y, czy ono faktycznie jest istotne i czy te badania faktycznie, y, uzasadniają ich stosowanie, to już jest kwestia dosyć dyskusyjna. Jeżeli chodzi o tę tak zwaną witaminę D trzy, cynk, selen, magnez, o tym już wcześniej powiedziałem. Moi drodzy, jeszcze epikatechina. Epikatechina zawarta na przykład w kakao również wykazywała w niektórych badaniach taki korzystny wpływ. Co to, co do pozostałych ziół, suplementów albo substancji chemicznych, chociażby takich jak kofeina, to również uzyskiwano sprzeczne czasami rezultaty, czyli w niektórych badaniach potwierdzano ten korzystny wpływ, w innych nie. W większości jednak, tak jak powiedziałem, były to badania o dosyć niskiej lub bardzo niskiej jakości. Moi drodzy, czyli podsumowując, trzeba wystrzega, wystrzegać się różnych suplementów mających zwiększać produkcję testosteronu, dlatego że w większości przypadków one nie działają, są to mieszaniny różnych ziół, witamin, składników mineralnych zawartych w różnych dawkach. Ich działanie jest wątpliwe, a często niektóre z tych składników w badaniach wykazywały nawet właściwości obniżające stężenie testosteronu. Które składniki obniżają stężenie testosteronu i które mogłyby być unikane na przykład przez mężczyzn, a na przykład odnieść korzyści z nich mogłyby kobiety cierpiące na zespół policystyczny, policystycznych jajników w przypadku hiperandrogenizmu, czyli w przypadku nadmiaru androgenów. O tym powiem Wam już w innym filmie. Moi drodzy, mój wujek kiedyś dał się oszukać, ponieważ zgłosił się do szpitala na operację prostaty. I gdy się obudził, to lekarz mówi mu: niestety zaszła pomyłka i ucięliśmy penisa. Jak to, że, że co? Spokojnie. Niech się pani nie denerwuje. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.